Witam serdecznie w kolejnym dniu zmagań z tą łazienką. Hydro już wleciało tutaj na drugi raz, także zostawimy to teraz do wyschnięcia. <clears throat> Jak powysycha wszystko, to poobcinam na tej taśmie delikatnie nożykiem, pościągam to wszystko, całą wannę wyczyścić. No i zabezpieczyć już ją finalnie, żeby do końca była zabezpieczona tak, jak powinno być. No a ja teraz się zabieram za ukosowanie płytek. No tak to wygląda. Poczyszczone. Teraz zabezpieczę sobie to pianką taką, przykleję po prostu kawałek, żeby nie uszkodzić i tyle. No. No i takie szparki tu zostawiam. No tak jak mówię, no za 2 mm tu zostawiam, żeby powciskać fajnie fugę, wyprowadzić te narożniki, żeby jakoś to wyglądało. Tu jeszcze nie mogę tego zrobić, bo nie mam przedłużek, czekam na te przedłużki, żeby to przedłużyć, zaciepać klejem, żeby wyschło i dopiero tutaj zrobić takie hydro. Musi, nie musi, no ale lepiej jak jest, po prostu w tej strefie mokrej, w razie jakby coś tam, no ale... No i tak to wygląda, no. Zabudowa powysychała. Także później się nią też zajmę, żeby to zabudować i tyle. No. Dobra, no, biorę się za ukosowanie tych płytek. No i klej wyrobiłem. Tutaj mam do tej wysokości. Jutro będę obrabiał górę, bo dzisiaj jeszcze chcę zabudować tą wannę. Także będę się teraz zabierał za tą wannę, żeby ją zabudować, poczyścić, zabezpieczyć. I temat zamknięty będzie. Tak wygląda cały skosik. Myślę, że jest spoko. No i z tej strony tak samo. Tu jest oryginalny. Staram się zawsze robić oryginalną na skosie, z tego względu, że no później na skosie jest ciężko wyprowadzić, żeby to ładnie wyglądało. I robię po prostu tutaj, nie? Cięcie, padem wyszlifuję, będzie zafugowane i myślę, że będzie ok, także tutaj tak wygląda. No i zostało mi kleju, to te dwie płytki tutaj dokleiłem, żeby jutro zrobić kontynuację, zamknąć całe tutaj. No i tu będę też chciał zamknąć już te drzwi na gotowo, czyli po prostu wyjadę sobie ten rząd do listwy tutaj, żeby to zamknąć. Tu niestety wyjdą mi dwie elki. No i tutaj już będę musiał na nieoryginalnym zrobić kąt 45 stopni, czyli po prostu na ciętej płytce. Z tego względu, że no, bym musiał zrobić tu fugę, tutaj później taką wstawkę zrobić, taką wstawkę zrobić, troszkę średnio, a cała między tym też mi nie wejdzie, nie? Także no, Średnio troszkę. No jakby były płytki 80, to fajnie, bo tu sobie robię na prosto, tu na prosto i wtedy płytka wchodzi na środku i by była bajka. No ale niestety trzeba zrobić elki, z tym też się poradzę, także. No i te dwie płytki jeszcze tutaj wkleję jutro, żeby zamknąć tą strefę do listwy. No i zajmę się tutaj też tą strefą do listwy z tym oknem, żeby to poobrabiać. Już pozamykać te skosy i zostanie później jedynie jeszcze tutaj i tutaj. Także tak to na chwilę obecną będzie wyglądało. Teraz biorę się za tą zabudowę. I laser mam ustawiony. Ustawiłem sobie na 28,5. No, 28,5. 2,5 cm mi zostaje na płytę i płytkę od spodu, także tak to będzie wyglądać. Tu wleci ten profil. Tu od spodu będzie ten profil dany, ale muszę sobie zrobić jeszcze formatki, bo tu będzie przykręcona płyta i profile na dół i będzie przykręcone do tego profila to wszystko. Także muszę sobie najpierw wymierzyć tą wysokość. Tutaj z tego CDK poucinać na wysokość. Wiadomo, zrobię z luzem, czyli mierząc do lasera jest 27,5. Tak naprawdę mogę uciąć 30, bo mogą być wyższe, ale będę musiał je na 27 przykręcić do profila, czyli po prostu od dołu profila tego 27 muszę mieć w dół, czyli pół centymetra luzu na tą korektę, żeby mieć. No i tak to będzie wyglądać. Potnę sobie 30. Rozmierzę tutaj ile tych. Zwykłą miarę wezmę. Ile tu będzie potrzeba? No, raz, dwa, trzy, cztery, pięć takich utnę. <clears throat> Będzie tutaj drugi, trzeci, tu jest 80, nie? No i tu by się zaczęła ta kratka tutaj, nie? Bo ona ma 30, także spokojnie by tu weszła, bo tu 120 by był kolejny, więc tu by była kratka w tym miejscu, także spoko. Coś tu jest plamka.
Muszę tu sprawdzić, bo widzę jakaś plamka. I teraz trzeba to sprawdzić, czy czasem gdzieś coś nie cieknie. No nie jest mokre, no jest wszystko suche, no także... Wcześniej do kartonu sprawdzałem. Dobra, sprawdzę sobie to jeszcze, żeby mieć stuprocentową pewność, że tam nic nie cieknie, no. Bo zabuduję i będzie lipa. Będę się męczył, tak? No ale dobra, tą formatkę sobie zrobię, sprawdzę sobie to wszystko. No i pokażę, jak to będzie wyglądać, to jak to poskładam, poskręcam do kupy. Także ile mówiłem? 5, nie? Sprawdzę jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, dokładnie. 5 sztuk na 30 utnę. Poskręcam to i do Was wracam. No i tak, wodę mam nalaną, także sprawdzamy. A, musiało chyba coś, plama wyjść z wylewki albo coś, bo to jest niemożliwe. No. Nic tu nie kapie. No. Dobra, ale zleć sobie całe, to będę widział. Na chwilę obecną ani grama tu nie ma wody, także dobra. Jeszcze tu chcę pokazać, jak to trzyma. No tego, no za Chiny nie idzie wyrwać. No, także klej mamut, moim zdaniem spoko. Oczywiście jeszcze tutaj wcisnę kąsek płyty, tu tak samo, żeby to zasztrabować w razie. No i tak samo tutaj, jak będzie ten profil, to tu tak samo jakieś 2-3 kawałki płyt tam wcisnę, żeby w razie zasztrabować, żeby jakby ktoś kopnął czy coś, to żeby czasem nie wyłamał tej zabudowy, także tak to będzie wyglądać. No tak jak mówię, tutaj jest spoko, także troszkę się uspokoiłem, więc mogę to zabudowywać. No i troszkę inaczej to teraz rozwiązuję. Miałem w całości to wkładać te profile. Miały być przykręcone z konstrukcją, ale zrobię to tak. Przykręcę. No i później tutaj przykręcę profil, łapnę od razu przez to i tyle. No. Także tak to zrobię. Zrobię krótsze te profile, żeby tutaj jeszcze mi wszedł. Będzie dodatkowo jeszcze jeden profil na tych nasadzony. Będzie tutaj po prostu po całości też wzmocnione. Także tak to wygląda.
Muszę sobie je obniżyć, bo za wysokie są troszkę. No, gdzieś tyle. Coś takiego. Kurde, te nożyce to... O kant dupy. Nie musi to być jakoś super pięknie prosto. No i tam później będę musiał jeszcze zrobić miejsce na kabel, żeby ten kabel tam luźno, swobodnie chodził. Później jak będzie montowany ten pasek, ten profil i pasek LEDowy, to żeby po prostu szło nadmiar tego kabla schować, tak? Jak polutuje się te paski LEDowe, to nadmiar kabla schować. No i wtedy obsylikonować tam, żeby po prostu ewentualna wilgoć się tam nie dostawała. No bo tu jest strefa mokra. No. Nie wiem, ludzie tak wymyślają troszkę z tymi LEDami w tych strefach mokrych, no ale ja u siebie osobiście nie zrobiłbym więcej żadnych pasków LEDowych. Po prostu główne światło, tak jak tu na suficie, lustro podświetlane i to wszystko. Mam u siebie paski LEDowe, użyłem tylko raz. Raz ich użyłem. Tak, żeby sprawdzić, jak świecą. <laughs> W ogóle ich nie używam. 5 lat i po 5 latach sam zasilacz się z tego zdupczył i teraz ledwo świecą. Nawet nie chce mi się tego wymieniać, kombinować. Po prostu powiedziałem, że nigdy więcej żadnych LEDów nie będę montował. Nie ma sensu. No i dobra, no i tak to poprzykręcam. Tak.
40, 80, 120. No i tam przy tym i tu wychodzi 42, no ale to już. Na razie łapię od góry. No i zaraz sobie rozmierzę, jak to przykręcę, rozmierzę sobie na tą kratkę, żeby od razu ją tu usytuować. No, bo docelowo miałem tak zrobić i to miało być tu nakręcone. No i 27 w dół. Te profile miały być przykręcone. No ale zmieniłem decyzję. Także. No co jest? A, śruba. Co jest? Śruba. No i zostaną te dziury tu dookoła <clears throat> zamazane. Znaczy zapiankuję po prostu, zamarzę, no i wleci tutaj taśma, narożniki tutaj, taśma. No tutaj już pośpieszyłem się troszkę z tą płytką, no ale jest silikon, wleci płyta, znowu silikon tam wleci i po prostu, no i tyle, trudno, no i tu już będzie od tego miejsca w dół taśma, no a tu już polecę taśmą do góry. Także tak to jest, jak się czasem człowiek pośpieszy, a nie będę rwał płytki teraz. No szkoda płytki. A i tak chyba tych płytek braknie. 12. Policzyłem, że zostało chyba 71. Z tego co kojarzę, a 78 będzie potrzebnych, także No. O. Tutaj. Tak. No i zawsze będzie dodatkowe tutaj całe to usztywnione. <clears throat> Także tak to będzie zrobione. No i tutaj później jeszcze wleci jeden profil tutaj w tym miejscu. I przykręcony też w tych miejscach. I tyle no. No i tu też tak zrobię. No ale muszę to poskręcać do kupy, no i wyciąć tutaj na tą kratkę. No i tak to wygląda. Wyodkurzam sobie tu wszystko. Tu przyjdzie od dołu ten profil do tego LEDa. Także tak to wygląda. Tu przyjdzie jeszcze na to jeszcze jeden cedek, żeby to zamknąć, żeby było do czego tutaj przykręcić. <clears throat> Bo chciałem dać udeka, ale było ciężko go łapnąć, więc stwierdziłem, że dam CDK. Na to dam jeszcze jednego. No i tu od góry jakieś tam 4 kawałki UDK dam, żeby jeszcze pionowo CDK dać ze 4, 5. 5, tak jak na dole wyszło 5, tak samo dam tutaj. No i to już jest dość stabilne tu, ale tutaj jeszcze do wanny przykleję na mamucie. Zasztrabuję tutaj, tutaj w razie, żeby było zabezpieczone. No ale teraz sobie to wszystko tutaj wyodkurzam, żeby już tam nie wracać do tego tematu. Zamykam tutaj CD-kiem. No i 5 pionowych, płyta i temat zamknięty. Aha, i tu jeszcze wiertełkiem sobie teraz przewiertam, żeby ten kabel tutaj wpuścić. I tutaj na dole on będzie, tu będzie przewiertany, a tu na dole będzie wypuszczony. No i później ewentualnie jak będzie polutowane, to będzie szło go tu wepchać, schować. I temat zamknięty będzie. Dobra. No i tak to wygląda. Tu są przykręcone, to jest skręcone jedno z drugim od góry. Tu są udeki przykręcone, żeby po prostu tu zasztrabować z luzem. Jest to naprawdę już bez płyty, to jest solidne. A wleci jeszcze płyta tutaj. No i tak jak mówiłem, tutaj jeszcze z tyłu przykleję na mamucie z jednej i z drugiej strony. Dodatkowo jeszcze to wzmocnię, żeby właśnie w razie W, jakby ktoś tam, nie wiem, kopnął czy coś, żeby po prostu się nic z tym nie stało. Także tak to wygląda. Kabelek jest tu wypuszczony, ma tutaj luz, żeby go szło tam schować. O, kurczę, coś tam haczy.
Nie. Tak to sprawdzałem 5 razy, chodziło elegancko. Teraz chcę pokazać, to haczy. Także no, będzie szło go schować. Tu się polutuje pasek LEDowy, tu będzie profil pod spodem i tyle. No. Także biorę się za przyklejenie tych dwóch kawałków tam, póki nie ma płyty. Wyodkurzam, przykręcam płytę, ogarniam cały ten majdan i kończę na dzisiaj. No i tak zapórki tu mam przyklejone, że to nie pociśnie tam. Tak samo tutaj. Dlaczego przyklejam? Bo mógłbym wcisnąć, bo one wchodzą na ciasno, ale podczas pracy wanna na przykład będą napełniać czy coś, mogłoby to spaść, a tak będzie przyklejone i tyle. No. No i teraz pokażę Wam, jak ja mamuta zaślepiam. Wyciskam go. Tak. Podchodzę do wody. Tutaj robię taką bańkę. I go tutaj tak o zaklepuję. Ładnie, szczelne, żeby było. I to sobie zeschnie. I idzie później ściągnąć elegancko, jak wyschnie i tyle. I tak zostawiam wtedy mamuta. Dobra, no, przykręcam płytę i na dzisiaj mam gotowe. No i ja kończę na dzisiaj. Także tak to wygląda. Posprzątałem sobie trochę. <clears throat> Tą wannę umyłem. Jutro tylko przetrę szmatą ją całą i zabezpieczam już finalnie i tyle. Ten kawałek mam docięty, tam w kuchni mam odłożony. Jest niedokręcony z tego względu, że nie mam już wkrętów. Brakło wkrętów, także muszę jutro sobie dowieźć wkręty, bo tam jeszcze muszę podokręcać. No i ten kawałek. No i tak to wygląda, tutaj jest opuszczone. Tu teraz wejdzie ten profil LEDowy. No i przyjdzie tu płytka, tu kąsek płytki i tak to będzie wyglądać. Dobra, ja kończę, także do następnych odcinków. Cześć.